Temat dzisiejszego odcinka to iluzje. Iluzje są takim rodzajem myśli, które odciągają naszą uwagę od tego, co dzieje się rzeczywiście dookoła nas. Są jak huśtawka, po której jednej stronie są myśli życzeniowe, a po drugiej myśli katastroficzne. To, czego potrzebujemy, żeby je dobrze wyregulować i osadzić siebie w tu i teraz, to myślenia i mówienia faktami. To, do czego Ciebie zachęcam, to do poobserwowania właśnie swoich myśli i słów pod kątem opisywania zdarzeń i sytuacji w taki sposób, że nikt nie może powiedzieć, to nieprawda. Jak to zrobić? Na chwilkę zamienić się w oko kamery i opisywać to, co kamera jest w stanie zarejestrować przez swój obiektyw i co jest w stanie zarejestrować, jeśli chodzi o dźwięk. W taki sposób unikasz ocen i interpretacji, które potrafią być katalizatorem silnych emocji. Zyskujesz spokój, jasność wewnętrzną i wspólne pole do rozmowy z kimś innym, nawet na niewygodne tematy. I życzę Ci udanego porządkowania swoich myśli. Ale pamiętaj, najważniejszy jest Twój pierwszy, nowy, zrobiony krok. Pięknego dnia.